Siema! Pamiętacie te słodkie czasy, kiedy zaczynaliście dopiero grać w szachy? Wasz ranking miał, nie wiem, sześćset czy osiemset na Chess kropka comie, czy na Lichessie. Cieszyliście się z każdego zwycięstwa, z każdego dorobionego hetmana, z każdej podstawki, którą wasz przeciwnik wykonał. No ja takich czasów nie pamiętam, ponieważ jak ja zaczynałem grać w szachy, to nie było Chess kropka coma i Lichessa. Grałem sobie na kurniku i starsi ludzie wiedzą, co to. E, natomiast wracamy do szachowego podziemia. No i tutaj mamy dwóch arcymistrzów, którzy są wiernymi widzami. Jeden z nich ma ranking sześćset trzynaście, drugi ma ranking dziewięćset osiem. No i cóż, w tej partii działo się bardzo dużo. Było siedem hetmanów, do, znaczy może nie w jednym momencie, ale w tej partii było siedem hetmanów, także mam nadzieję, że spodoba wam się to, co tutaj się działo, bo emocje są do samego końca. Grający białymi zdecydował się zagrać E cztery, C pięć, no i pierwsze zaskoczenie. Nie było tutaj głównych wariantów obrony sycylijskiej, białe zagrały F cztery, E sześć, skoczek F trzy, D pięć, skoczek C trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, A sześć, tutaj, tutaj. No i teraz pierwszy poważny błąd ze strony białego. To, co powinien zrobić, to zagrać sobie D trzy, żeby to centrum było solidne. Zauważcie, że po D trzy, jak nastąpi jakaś wymiana, odbijemy sobie taki, te pionki są słabe. Natomiast biały zdecydował się atakować. D cztery. Zasada jest raczej taka, że trzy takie pionki koło siebie w centrum to już jest za dużo, gdy przeciwnik też ma jakąś kontrgrę. No i faktycznie bardzo szybko widać dlaczego. Teraz okazuje się, że po prostu te figury mogą być obiektami ataku. Czarne mogą zagrać hetman D pięć, atakować tutaj, mogą wyprowadzać sobie gońca i dużo ciekawych rzeczy. Więc zagrały tutaj, celowo podstawiając gońca pod skoczka. Białymi grał arcymistrz, więc oczywiście widział, że może tutaj coś wziąć za darmo. Dlatego zagrał skoczek C sześć i nastąpiła wymiana hetmanów. Nie będę ukrywał, gdy ta partia została mi wysłana, to w tym momencie stwierdziłem, okej, dobra, to tutaj już nic ciekawego się nie będzie działo. Jakże się myliłem. Goniec B siedem, skoczek sobie tutaj nadal może zbić i faktycznie to zrobił, ale zrobił to dopiero w momencie, kiedy przeciwnik może odbić figurę, więc no, no okej. Wieża wchodzi aktywnie do gry, skoczek został wyprowadzony. No i tutaj białe, jestem pewien, że nie do końca wiedziały, co mają robić. To jest ten moment w partii, kiedy wiecie, no wyprowadziłem przecież figury, a w zasadzie to nawet nie wyprowadziłem. No to co mogę robić? Tu mogę się ruszyć, tu mogę, tu mogę, dobra, to zagram pionkiem. No i podstawiły pionka. Trochę lepiej jakby czarne zbiły to skoczkiem, no bo wiadomo, skoczek wchodzi do gry i tak dalej, ale okej, bicie pionkiem niech będzie, że jest spoko. Goniec G pięć, F sześć i goniec musiał się wrócić. No i teraz czarne zdecydowały się, po, połasiły się trochę na pionka, zbiły na G dwa, no i powiedzmy białe mają trochę inicjatywę. To, co czarne najprościej mogły zrobić, to po prostu królem do dziurki, wieża wchodzi tutaj, druga wieża wchodzi tutaj, czarne wygrywają partię. Natomiast okej, goniec G dwa, na ten moment czarne mają pionka więcej, białe zagrały goniec D sześć, nastąpił szach, król, goniec poszedł na E cztery, bicie, bicie, bicie.
W tym momencie czarne mają tylko jeden ruch, który im ratuje partię. Możecie zastanowić się jaki, ale nie jest to proste. Jedynym ruchem, który tutaj ratuje partię, jest zrobienie roszady, ponieważ król ucieka ze związania. Jak przeciwnik zbije, to bijemy tutaj, no i gramy sobie dalej. Czy zawodnik sześćset trzynaście zdawał sobie z tego sprawę? Oczywiście, że nie. No i zagrał wieża A siedem. Jak widzicie, silniczek pierwszy raz robi siu. Dlatego, że wystarczy zagrać tu, no i zdobywamy tego skoczka. Po prostu nie ma możliwości, żeby go bronić. Zawsze, gdy wiążecie jakąś figurę przeciwnikowi, no to musicie... Nie możecie sobie pozwolić na chwilę przerwy. Natomiast wiecie, no białymi grał arcymistrz. Arcymistrz nie może spać, gdy w partii nie zagra ruchu A cztery, więc to nastąpiło. Czarny związ- kontrzwiązanie. No i teraz nagle mogą być bardzo duże kłopoty, bo jeżeli teraz zagramy tak, no to przeciwnik nam zbije z szachem, my odejdziemy i sobie wróci, potem odejdzie królem i jest lipa. E, jedyne co białe tu mogą zrobić, to przejść do takiej końcówki, która jest raczej remisowa. Ale w szachowym podziemiu dzieją się rzeczy, które się fizjologom nie, śmi- nie śniły, także nastąpiło wieża D cztery, no i nastąpiła podstawka. I powiem wam, że przeciwnik nawet zauważył, że może tym skoczkiem zaatakować tę wieżę i zagrał skoczek C sześć, co już silne nie jest, ponieważ skoczek F pięć atakuje z dwóch stron te figury. Także skoczek C sześć, białe dały wtrąconego szacha. Odeszły wieżą tutaj. Silnik znowu robi fikołka, ponieważ wieża D osiem i jest potężne związanie, nie ma jak bronić tej figury, co oczywiście znowu się nie stało, nastąpiło skoczek B cztery. I losowo wieża odeszła na C pięć, zapominając, że tutaj jest bronione. Bicie, król C trzy, szach, król poszedł na C cztery, skoczek B sześć, król B cztery, wieża E osiem, wieża A osiem, A jeden. Zauważcie, białe wiedzą, że nie powinny tradować figur, więc uciekły wieżą, ponieważ kto wie, być może kiedyś ten pionek zadecyduje o wyniku partii. Wieża D pięć, wieża C siedem, skoczek D siedem, wieża wchodzi tutaj, atakując pionka od tyłu, szach, król A trzy, tu, zasłonięcie się pionkiem, tu, tu, tu. I nagle mamy pozycję, w której czarne mają jednego skoczka więcej, ale wiadomo, jak to się skończy. Ten skoczek nie będzie mieć żadnego znaczenia. To będzie siu, kontra siu. I kto będzie pierwszy, ten, ten będzie lepszy. Prawdopodobnie zawodnicy w tym momencie już nawet nie liczyli wariantów, tylko było zamknięcie oczów i ciśnięcie pionkami. Wieża A siedem. Król podszedł tu i dostał wieża D jeden i się okazuje, że nie ma jak bronić tego skoczka. Więc król odszedł tutaj, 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 tutaj. B cztery, G pięć, A pięć. Wieża poszła na H trzy, żeby zaatakować pionka. Król obronił. G cztery, A sześć, G trzy, A siedem, G dwa, A osiem i wieża H jeden. To jest bardzo ważne, że zauważcie, że no pionek nie mógł do, być puszowany dalej, no bo przecież tutaj stoi wieża. E, dlatego tu nastąpiło wieża H jeden, hetman D osiem, tu. No i białe są praktycznie no, wygrywającą stroną. Wystarczy dać szacha tutaj, wystarczy cały czas szachować. Można nawet zagrać tutaj i zbić tego pionka prawdopodobnie z szachem. Natomiast biały zagrał tu. Może zapomniał, że pionki biją na skos. Może myślał, że tutaj bierze wieżę za darmo. Nie wiem. Hetman C siedem, król G sześć. No i biały tutaj prawdopodobnie zorientował się, że coś poszło nie tak. Więc dobra, hops. Czarne próbują szachować. Nastąpiło kilka szachów. Nastąpiło kilka szachów, białe się zasłaniały, król poszedł do przodu. Król schował się przed szachami i okazuje się, że nagle białe mają totalnie wygraną pozycję po ruchu hetman C sześć. Ponieważ po hetman C sześć wystarczy policzyć, że ten pionek potrzebuje dwóch pól, ten pionek potrzebuje czterech pól, no i po prostu wygrywamy partię. Natomiast tu nastąpiło hetman G osiem i pozycja staje się znowu remisowa, jeżeli czarne zagrają królem na F sześć, ponieważ wtedy nie jest łatwo pchać tego pionka. Natomiast król poszedł na H sześć, pozycja znowu jest wygrana. Hetman E sześć, tu B sześć, tu. No i ten pionek jest zablokowany, więc leci kolejny pionek. C cztery, szach, odejście, C pięć, król podchodzi, C sześć. No i gdy są dwa takie potężne pionki, to najczęściej trudno jest znaleźć na to rozwiązanie. A przynajmniej tak się wydawało. Nastąpiło hetman G siedem, B siedem, tu. Białe dostawiły hetmana, zapominając, że czarne też mogą dostawić hetmana z szachem. W tym momencie jest mat w, jed- w trzynastu ruchach, ale dla czarnego po tym szachu, ponieważ ten król nigdy nie będzie mógł schować się przed atakiem dwóch hetmanów. Szachy są dość proste. Jak są cztery hetmany na szachownicy, to ten, kto daje pierwszy szacha, ten wygrywa. Natomiast czarne dały szacha tutaj. Żeby zbić pionka, nie mogę szkalować, ale okazuje się, że teraz to jest po prostu remisik, jeżeli będziemy cały czas mądrze szachować po tych polach. Natomiast tu nastąpiło hetman E trzy, hetman F cztery, szach, tutaj szach, tutaj szach. Czarne nie chciały remisu, więc odeszły, ale tutaj najprostszą taką rzeczą, którą możemy zrobić, jest zasłonić się hetmanem z szachem. Natomiast król uciekał, król uciekał, w tym momencie nastąpiła wymiana. No i białe pomyślały sobie, okej, dobra, mogę zbić, przeciwnik zbija, ja tu, on dorabia, ja dorabiam. O-o. Białe w tej partii dorobiły trzy hetmany i każdego z nich straciły. Ostatecznie na wierzchu było oczywiście czarnego, dlatego tutaj totalnie na spokojnie podszedł sobie królem. Mógł zamatować w jednym ruchu, nie zamatował. Mógł zamatować w drugim ruchu, uciekł hetmanem.